Cześć, witam Was po Paradzie Równości 2021, która była świętem nie tylko dlatego, że po prostu była paradą, więc świętem wszystkich osób tęczowych i nie tylko, świętem równości, ale również była jeszcze większym świętem ze względu na to, że w zeszłym roku się w ogóle nie odbyła. W dzisiejszym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak taka parada w ogóle wygląda, bo krążą po internetach i nie tylko internetach, bo i w telewizji różne dziwne ploty na ten temat, różne głupoty. Natomiast to nie jest tak, jak pokazuje na przykład TVP i wszystkie konserwy, że chodzą nagusy tylko, że ruja i porubstwo i seks na ulicach. To absolutnie nie jest tak i w ogóle ja nie wiem, skąd dziwny pomysł, że osoby LGBT uprawiają seks z każdym i w dodatku na ulicach i jeszcze demoralizują dzieci. Jesteśmy takimi samymi ludźmi jak wszyscy inni, a parady równości są nam bardzo potrzebne, żeby pokazać, że istniejemy, żeby samym sobie nawzajem pokazać, że wcale nie jest nas mało, żeby poczuć jedność. To jest nasze święto po prostu. Dla mnie to jest bardzo ważny dzień w roku i w zeszłym roku było mi strasznie przykro, że w ogóle parada się nie odbyła. Oczywiście rozumiem, pandemia, nie narzekam, po prostu było mi przykro i tyle. Zapraszam Was teraz do obejrzenia filmu, który nagrywałem w czasie parady. Po prostu filmowałem ludzi, którzy byli wokół mnie, bądź obok mnie. Chciałem Wam po prostu pokazać, że byliśmy wszyscy ubrani normalnie. I jeżeli nawet się zdarzają jakieś przypadki dziwnych strojów, dziwnych, nie takich, że normalnie się na ulicę w tym wychodzi, no to są to przypadki marginalne. Nie mówię tutaj o drag queens, tylko o innych ludziach, którzy po prostu szli w tej paradzie. No i w ten koślawy sposób zapraszam Was po prostu na film. Jak widać, uczestnicy parad to nie tylko młodzież, biorą w nich udział również młodzi dorośli, starsi dorośli, nawet osoby starsze, bywają tutaj nawet dzieci. I wbrew temu, co mówią różne osoby przeciwne osobom LGBT, to, że dzieci są na paradach, to nie znaczy, że to jest złe, tak uważam, to nie jest żadne ideologizowanie dzieci, żadna seksualizacja. Po prostu dzieciom akurat ci rodzice wpajają tolerancję do wszystkich innych ludzi.
Parady Równości to nie tylko marsz, to są również tańce, to jest muzyka. Jak widać zresztą na załączonych obrazkach, muzyka leci z platform, które jadą obok nas. Niektórzy przynoszą też ze sobą głośniki, przy których sami tańczą. Na paradach pojawiają się różne flagi. Pierwszą tutaj widzimy flagę transpłciowości, mamy flagę LGBT, flagi bi chyba nie muszę tłumaczyć, no i flaga Stowarzyszenia My Rodzice, czyli rodziców osób LGBT.
Dlaczego w ogóle biorę udział w paradach? Dlatego, że uważam, że po prostu są strasznie potrzebne, bo bardzo ważne jest, żeby pokazać, że równe prawa to jest coś, co jest po prostu potrzebne i że to nie jest jakaś marginalna grupa, która się domaga Bóg wie czego, tylko że to są po prostu, tylko że wszyscy potrzebujemy równych praw. O, w ten sposób. I tak z tego powodu chodzę na parady tak w ogóle. A jakby im starsza jestem, tym więcej różnych osób znam, tym więcej bliskich mi osób okazuje się być osobami nieheteronormatywnymi i również ja o sobie coraz więcej się dowiaduję. I z tego powodu parada staje się dla mnie czymś coraz bardziej osobistym, o, może w ten sposób powiem. Również z powodów rodziny chodzę na paradę. I tym razem, no to w ogóle jestem już, można powiedzieć, z tych wszystkich powodów, których wymieniłam, dzisiaj. Właśnie z tych wszystkich powodów.
Okej. A powiedz mi, czy widziałaś gdzieś na którejkolwiek swojej paradzie, w ogóle w ilu paradach brałaś udział i czy na którejkolwiek widziałaś to, co pokazują przeciwnicy osób LGBT, że wszyscy są tam właściwie nago, że sam seks i w ogóle praktycznie seks na ulicy. Widzisz coś takiego, takie obrazki?
Nie, nie bardzo. To znaczy, nie widzę ludzi nagich.
Ludzi jakichś, to znaczy tak, okej, to co można zobaczyć, to jest jakiś rodzaj ekspresji seksualnej, zdarza się. Nie, może to jest kwestia tego, co kogo szokuje, natomiast to, co pokazuje TVP z takich obrazków, które do mnie docierały, to były parady nie z Polski przede wszystkim. I z jakichś takich zjawisk, z którymi ja szczerze mówiąc w Polsce na polskich paradach się nie zetknęłam nigdy, ani na w ogóle żadnych marszach, ani na żadnych tego rodzaju demonstracjach. Więc no, to znaczy ewidentnie to jest wyciąganie po prostu jakichś obrazków tylko po to, żeby jakby no zepsuć opinię paradzie tak ogólnie i całemu środowisku. Według mnie to jest jedno wielkie nieporozumienie i po prostu zwyczajna manipulacja. Znaczy nie wiem, no nie wiem, czy ja jestem bardzo dłużaną osobą.
Pokażę cię w całości. Moim zdaniem wyglądasz po prostu normalnie jak człowiek. Tam zresztą siedzi moja mama, moja mama również wygląda jak człowiek.
A ja?
I moja żona, która sądzę również wygląda po prostu normalnie jak człowiek.
No dobrze, ale wiesz, bo tak naprawdę oprócz tego, że są człowieki, które wyglądają jak człowieki, to jeszcze są człowieki, które wyglądają jakoś strasznie. Tylko że kłopot w tym, że jesteśmy tu i ich nie widzimy. Prawdopodobnie TVP skądś, z jakiegoś kapelusza te osoby wyciągnie i będzie nimi straszyć ludzi, którzy będą bali się wziąć swoje dzieci na paradę, bo się dzieje ruja i porubstwo, którego szczerze mówiąc nigdy nie widziałam na paradzie.
A ile razy byłaś na paradach?
Szczerze nie wiem.
Ale już na co najmniej kilku, nie?
No tak, tak. To nie jest moja ani pierwsza, ani druga, ani trzecia, także...
I nigdy tego nie widziałaś.
Nie, nigdy tego nie widziałam.
No. Dobra, dzięki wielkie za wypowiedź.
Dzięki.
<laughs> Miłej zabawy.
Wzajemnie.
Jestem na paradzie po raz pierwszy jako uczestnik. Wcześniej kibicowałam, machałam do uczestników parad. Odbieram to wydarzenie jako bardzo pozytywne, bardzo radosne, bardzo twórcze i kreatywne. Czuję się tutaj bardzo bezpiecznie. Zawsze mnie dziwiły te wszystkie doniesienia prasowe i obrazki, które mówiły o jakichś niestworzonych historiach, które niby się dzieją na paradach. To jest absolutna nieprawda. Tutaj są rodziny z dziećmi, tu są po prostu normalni ludzie, którzy dzielą się swoją radością i swoją innością. Cieszyłam się strasznie, że mogę po raz pierwszy iść w tej paradzie jako uczestnik, jako rodzic, bo jestem rodzicem dziecka transpłciowego.
No hej, nazywam się dla przyjaciół Oksywia, jestem mamą Eliasza. Chodzę na parady, bardzo się tam dobrze bawię. Uważam, że parady to jest wspaniałe święto, chyba w tej chwili jedno z najpiękniejszych w Polsce, zaraz po Bożym Narodzeniu. <laughs> Parady są dla mnie no po prostu wielką uroczystością, ale wesołą uroczystością, niepoważną, nienadętą. Jest tam mnóstwo kolorów, mnóstwo znajomych, jest muzyka, radość, jest pełna komitywa, wszyscy są dla siebie bardzo życzliwi, uśmiechnięci. Nie zdarzają się żadne skandaliczne sceny. Nie widziałam, jeden raz widziałam, jak dziewczyna szła prawie nago. Miała tylko zawieszone jakieś ozdoby w miejscach najbardziej, w cudzysłowie, wstydliwych, tak? Poza tym była nago, rzeczywiście, ale raz jedną taką scenę widziałam i raz tylko jedna taka dziewczyna szła. Zresztą wszyscy się za nią oglądali jak za jakimś monstrum, bo to nie było coś zwykłego na paradzie, po prostu. No a na paradzie ile razy byłam? Byłam raz na pierwszej paradzie, jaka była w Warszawie i potem 2, 3, 4, 3, 4 razy, jakoś tak. 3, 4 razy. Na każdej paradzie jest kilkadziesiąt tysięcy osób. I na te kilkadziesiąt tysięcy osób na każdej paradzie, czyli razem już kilkaset tysięcy osób, widziałam jedną rozebraną dziewczynę. Panie Czarnek, jedną gołą dupę. No.